Cześć! Jako iż dzisiaj startuje wydarzenie świąteczne, to pora ocenić nowy czołg, który możecie wylosować w śnieżnej kuli. S T R V K. Jest to czołg ciężki, więc jego najważniejszą cechą jest pancerz. Ogólnie rzecz biorąc, jego pancerz sumarycznie jest średni. Ma bardzo twardą wieżę oraz słaby kadłub. Ten czołg świetnie się spisuje w grze na wieżę, ale niekoniecznie w normalnej grze. Teraz pora na działo. Obrażenia na strzał są przeciętne. Na A P zadaje trzysta pięćdziesiąt damage'a, na A P C R trzysta i na H E czterysta czterdzieści damage'a. Za to czołg ma dobry D P M, który wynosi trzy tysiące czterysta damage'a z mechanizmem dosyłającym i trzy tysiące sto bez niego. Penetracja jest jedną z jego słabszych stron, ale wystarczy ona na dziesiątym tierze. Czas przeładowania jest bardzo dobry jak na czołg ciężki i wynosi on sześć przecinek sześć sekundy bez mechanizmu dosyłającego i sześć przecinek czternaście sekundy z mechanizmem dosyłającym. Jego opuszczenie działa jest dobre i wynosi dziewięć stopni. Elewacja działa wynosi dwadzieścia stopni. Przejdźmy do mobilności. Jego mobilność jest bardzo dobra, jeżeli chodzi o tą klasę pojazdów. Jego prędkość maksymalna do przodu to czterdzieści siedem kilometrów na godzinę i szesnaście kilometrów na godzinę do tyłu. Czołg ten też ma dobry stosunek mocy do masy i wynosi on dwadzieścia koni mechanicznych na tonę. Chcemy podziękować Wargaming za możliwość wcześniejszej gry tym pojazdem. Napiszcie, jak uda wam się go wylosować. Zapraszamy na nasz serwer Discord i do subskrybowania tego kanału. Do zobaczenia w kolejnym materiale.